Jesteśmy w Iławie na terenie Centrum Szkoleniowego, naszego Centrum Szkoleniowego w ramach kooperacji z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim, który zainicjował szkolenie pod tytułem B I M w kooperacji wielobranżowej. W ramach tego szkolenia, którego organizatorem na zlecenie Uniwersytetu jest firma Ewol Centrum Szkoleniowe, prezentujemy nasze oprogramowanie, naszą cyfrową budowę w postaci Blueprint Xella. Pokazujemy, jak został zaprojektowany model budynku, który mamy u nas w Centrum Szkoleniowym w Iławie, który zrealizowaliśmy właśnie w B I M-ie, był cyfrowo zamodelowany, powstały plany montażowe, myśmy go zbudowali. I dzisiaj uczestnicy tego szkolenia mogą zobaczyć, jak ten budynek wygląda i mogą spróbować i poczuć to, jak się go buduje za pomocą naszych specjalnych mini żurawi Spider dwieście pięćdziesiąt czy M K dwieście czterdzieści. Można by chyba powiedzieć, że to jest pierwsze tego typu szkolenie, jakie jest nam znane w kraju, które łączy właściwie nowoczesną technologię bezpośrednio z murowaniem. My jako Xella mamy to stworzone, mamy zaprojektowane do tego celu specjalne mini żurawie, no i mamy do tego celu specjalne nasze produkty wielkoformatowe pod tytułem Silka Tempo, Ytong Jumbo, płyty Ytong Panel G H T czy Ytong Panel S W E, o których tutaj też oczywiście wspominamy. No i reakcje ludzi po tym, jak spróbują sobie, jak fajnie się pracuje z tymi naszymi żurawiami, jak niewiele to wymaga siły. Właściwie wszyscy zgodnie twierdzą, że gdyby budowali swoje domy, czy mieli gdzieś tam w przyszłości potrzebę budowy, na pewno rozważyliby zastosowanie naszych dużych elementów i naszych mini żurawi.
No, generalnie uczymy się bardzo ciekawych rzeczy przyszłościowych. Na pewno nam się to bardzo przyda w jakiejś tam karierze zawodowej. Dużo łatwiej jest się jakby przekonać do, do nauki czegoś, jak, jak praktycznie tutaj się tego uczymy, niż taką teoretyczną wiedzę ktoś nam przekaże. Bardzo pozytywnie.
I do innowacyjnych technologii, tak na przykład te żurawiki. Bardzo przydatna sprawa moim zdaniem. Taki mały, co mieści się w drzwiach dziewięćdziesiątkach, no to można ścianę bez praktycznie schylania postawić, tak? I nie dość, że oszczędność zdrowia, pieniędzy na pewno na pracownikach. No i ogólnie cały kurs jest bardzo przyjemny. Myślę, że otwiera to trochę głowę. Fajnie coś takiego zobaczyć po prostu.
Skupiamy się na rozwinięciu możliwości i też poszerzeniu horyzontów studentów o wykorzystanie B I M-u w praktyce. Na początku zbudowaliśmy model w kilku różnych programach B I M-owych według idei Open B I M. Potem przenieśliśmy ten model do wirtualnej rzeczywistości, do tego kasku, który mam na głowie. Jednocześnie studenci mogli budować, a na końcu również zeskanowali wszystko, więc pełen przekrój całego cyklu życia budynku w kontekście cyfrowym, ale także z zastosowaniem naszych materiałów.
W Xelli dla nas cyfryzacja budowy jest bardzo ważna i mamy swój dział Blueprint. Chcemy stale rozwijać tą naszą cyfrową budowę, efektywną budowę i duże bloki na rynku polskim. W tym roku akurat będzie Produkcja elementów Ytong Panel S W F Ostrołęce, z którą chcemy ruszyć w połowie tego roku. Przez tego typu szkolenie u nas w Centrum Szkoleniowym przeszło już siedem grup uczestników, z czego dzisiaj gościliśmy studentów, dwie grupy. Wcześniej gościliśmy trzy grupy pracowników uniwersytetu i jeszcze na samym początku dwie grupy studentów. Jest to różnego rodzaju grono, które przyjeżdża do nas. Nikt inny nie zapewni dużych bloków, które sam produkuje, nikt nie zapewni specjalnych mini żurawi, które sam zaprojektował do tych produktów. My jako Xella to wszystko zrobiliśmy, tym się chwalimy i chętnie pokażemy, jak fajnie to wpływa na to, że możemy budować szybciej, bezpieczniej, efektywniej, a to są takie wartości dla nas bardzo ważne, szczególnie bezpieczeństwo na budowie.
Ten kurs, na którym jesteśmy, no to mogę powiedzieć tyle, że jest bardzo interesujący, dużo nam daje i na pewno skorzystamy z niego w przyszłości. Fajnie, że możemy poznawać nowe technologie. Te małe żurawie, które wspomagają proces stawiania ścian, no to nie widziałam ich jeszcze do tej pory i nie słyszałam, także fajnie, że możemy coś nowego zobaczyć.
Dla nas na pewno nowe doświadczenia. Dużo można było wynieść z każdego zajęcia, prezentacji, które zobaczyliśmy. Udało nam się dzisiaj dużo zobaczyć nowych technologii, które w przyszłości przydadzą nam się na pewno.
Mówiąc o uczestnikach, bardzo się cieszymy, że przyjeżdżają właśnie do nas studenci, studenci kierunków budownictwa, czy inżynierii środowiska, czy innych kierunków. To są ludzie młodzi, którzy właśnie kończą studia, którzy będą wchodzili na rynek pracy i dla których ta wiedza nowoczesna, praktyczna jest bardzo potrzebna, uważam, i u nas mogą tego doświadczyć. Zakładamy, że będą dalej szerzyć te cyfrowe rozwiązania i tą efektywną budowę, no co przełoży się na to, że budowy w Polsce będą funkcjonowały lepiej, efektywniej i pracownicy będą tam chętniej pracować, bo nie będą się musieli męczyć, ponieważ będą mogli wykorzystywać wszystkie atuty zaprojektowania danych budynków w technologii B I M, w naszym przypadku Blue Sprint, no i korzystając w efekcie finalnym z naszych produktów i naszych mini żurawi.